Siemano, witajcie kocury, z tej strony Kondi, witam was w kolejnym odcinku serii z Farminga dwadzieścia pięć na moim kanale. Zazwyczaj w tej serii pokazywałem wam maszyny, ciągniki, które były niezbyt drogie, ale dzisiaj się to zmieni, gdyż wypożyczę sobie najdroższy siewnik, który kosztuje ponad trzysta tysięcy euro, więc będzie się działo, ale zanim wam to wszystko pokażę, chciałbym wam tylko przypomnieć, że jest to już sto sześćdziesiąty siódmy odcinek, a w poprzednim materiale pokazywałem wam testowanie nowego ciągnika, więc jeśli ktoś nie obejrzał tego poprzedniego odcinka, to serdecznie was tam odsyłam, a ja już, moi drodzy, zabieram się za tę całą pracę. No i tak tylko dla przypomnienia chciałem wam pokazać ten nowy ciągnik, czyli tego pięknego Fendta. Przed chwilą skończyłem tutaj, jak widzicie, talerzowanie. No i to, co zauważyłem, moi drodzy, to to, że gleba, która jest jakby nawożona gnojówką, <laughs> ma inną teksturę niż ta gleba, która jest nawożona gnojówką, ale przed, przed jakby talerzowaniem. Chyba mnie rozumiecie. To jest gleba po gnojówce jeszcze przed talerzowaniem, a to jest przed gnojówką i po talerzowaniu. Tak tylko chciałem wam powiedzieć. No i tak, moi drodzy, zabierzmy sobie tego Fendzika, bo w sumie on nam już tutaj nie będzie potrzebny. No i również muszę wam powiedzieć, że tego Fendta dzisiaj niestety nie będziemy używać. Pojadę sobie zwrócić ten, y, znaczy tę talerzówkę. No i później wezmę sobie y, Maseja mojego. Y, no i tym Masejem pojadę sobie po ten najdroższy siewnik, bo jestem bardzo ciekawy, jak ten siewnik wygląda, jak on będzie działał. No i ogólnie też y, ile on kosztuje dokładnie, jestem ciekawy. Na pewno powyżej trzystu tysięcy, bo coś tam właśnie widziałem. No a teraz w sumie mogę wam jeszcze przypomnieć, żebyście zostawili łapeczkę w górę oraz suba, bo jest to mega ważne. No i tak, czekajcie, moi drodzy, bo chciałem sobie wziąć tak naprawdę... A, chciałem sobie wziąć Maseja. Gdzie jest ten mój przepiękny Massey Ferguson? O, tutaj mamy Maseja. Przed chwilą skończyłem właśnie rozwozić gnojówkę. Nie wiem, czy tak mogę w ogóle powi- powiedzieć, bo to się nazywa nie rozwożenie, tylko... Mm, a zapomniałem po prostu. Nie roz-, rozrzucanie to jest obornika, ale z gnojówką to jest... Yy, napiszcie w komentarzu, co się robi z gnojówką. Gnojówkę się... Już na, naprawdę nie pamiętam, moi drodzy, ja mam jakąś sklerozę. Yy, ale okej, pojedźmy sobie do sklepu, yy, bo tam właśnie mo-, będziemy mogli sobie odebrać ten nasz piękny ciągnik, znaczy ciągnik, co ja gadam, ja cię kręcę, ca-, cały czas mi się wszystko myli. Będę mógł odebrać sobie ten siewnik, który sobie dzisiaj wypożyczyłem, bo niestety nie mam takich dużych fu-, dużych funduszy, gdyż no, nadal jestem winny bankowi ponad półtora miliona euro. Ktoś napisał ostatnio ko-, komentarz, że mm, Cały czas zbieram marchewki i cały czas y, y, jestem tyle na minus w banku i że nie uda mi się do dwusetnego odcinka tego zwrócić, ale y, wszystko się uda, moi drodzy. Ja wam mówię, będzie cudownie. Też chciałem wam powiedzieć y, o tym nowym D L C, że kosztuje ono dziewięć euro, bo tego jeszcze w ogóle nie mówiłem. No a chciałem wam to właśnie powiedzieć, tylko nawet nie sprawdzałem dokładnie, czy oni to dopiero teraz po-, podali tę cenę, czy po prostu nie wiedziałem, jak to sprawdzić, a dzisiaj sobie coś tam poczytałem więcej, poklikałem na ich stronie i zauważyłem, że do trzeciego czerwca chyba te D L C nowe kosztuje dziewięć euro, albo nawet osiem euro? osiem chyba. Nie, dziewięć, dziewięć kosztuje, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, tak dokładniej. No i no czterdzieści złotych, tak mniej więcej, a po trzeciego czerwca będzie kosztowało chyba, ile to będzie kosztowało? dziesięć euro, więc to już będzie czterdzieści trzy złote mniej więcej. No i ten, dobra, wypożyczmy sobie ten siewnik, bo będzie to siewnik taki zwykły, nie będzie to siewnik punktowy. I też musicie zauważyć, moi drodzy, że chodzi mi o to, że ten siewnik będzie najdroższy wśród tych wszystkich y, siewników, które są normalnie w grze. Nie chodzi mi o tutaj o modyfikację, bo tutaj mamy taki jeden, o, ten jest za trzysta sześćdziesiąt tysięcy euro, więc on jest je-, jeszcze droższy niż ten, który dzisiaj sobie przetestujemy, ale no jest to modyfikacja, więc jego nie uwzględniam. Normalnie najdroższy z siewników punktowych jest ten za dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro, a tutaj mamy takiego siewniczka za trzysta dwanaście tysięcy euro, więc ten jest najdroższy z tych normalnych, a, a oprócz tego jeszcze mamy tego za trzysta trzydzieści jeden, ale tamten chyba kosztował trzysta sześćdziesiąt, więc tamten jest najdroższy. No, nie, tu za czterysta trzydzieści, ja cię kręcę. To ten jest najdroższy, no ale to jest modyfikacja, więc tego nie uwzględniamy. To może kiedyś nagram wam osobny odcinek o tym, bo to jest, to jest gigant, trzydzieści metrów ma i sześćset koni me-, mechanicznych potrzebuje. Ja cię kręcę, co to jest w ogóle? Na ten czterysta piętnaście koni, więc jest ok i dziewięć metrów tylko ma, a tamten trzydzieści, więc jest no kolosalna różnica, moi drodzy. Em, to do siania takich roślin jak pszenica, jęczmień czy rzepak, ten siewnik dodatkowo umożliwia bezpośredni zasiew bez konieczności wcześniejszego spulchniania gleby. Czyli co? Czyli tym tutaj siewniczkiem mógłbym od razu sobie mm, siać, nawet nie, nie używając żadnego kultywatora? Tak, moi drodzy? Jeśli mam rację, to proszę dajcie znać w komentarzach, bo nie wiem w sumie. Obciążnik, nie, nie potrzebuję. Dobra, wypożycz piętnaście tysięcy euro, no naprawdę bardzo dużo. No i wziąłem dlatego Masseya, bo ten Massey tak bardzo pasuje tutaj do tego, Massey bardzo pas-, pasuje do tego siewniczka. Chyba, chyba wiecie, o co mi dokładnie chodzi. Więc odjedźmy sobie tutaj tym Fendtem, no i tym, znaczy tą talerzówką. No i teraz weźmiemy sobie Masseya i tym Masseyem pójdziemy sobie tutaj Znaczy pójdziemy, pojedziemy zasiać, jeszcze nie wiem co, wydaje mi się, że chyba pszenicę albo jęczmień, coś w tym stylu. Dobra, więc bierzemy sobie ten siewnik, nawet, nawet dokładnie sprawdzimy, z jakiej jest firmy ten siewnik. Dobra, firma to jest Nowak. Next Generation Farming T-Force Plus y, y, nine hundred fifty, ok, spoczko. Nie wiem, czy coś tu... A, na pewno muszę sobie dać... No i kurde, kurka, wodno. Yy, szybko, czekajcie. Nasiona. To tak, bierzemy sobie na pewno nasiona. Niech to będą takie zwykłe nasiona. No w sumie to nie ma żadnego znaczenia, co nie? Bierzemy sobie to, więc yy, dajmy sobie tyle. Kup, tak. Dobra, bo ten tutaj naprawdę mieści dużo miejsca, więc dajemy sobie to wszystko. Ym, oprócz tego jeszcze, co tam miało być? Miał być jeszcze nawóz. To dajmy sobie jeszcze nawóz ogólnie. Ym, bo tam chyba był nawóz, co nie? Mam, mam rację? Chyba mam. Nawóz stały, więc sobie weźmiemy może cztery, kup, tak. Najwyżej, jeśli tutaj nie ma nawozu, jest nawóz, ok. Dobra. A czemu nie mogę wziąć obu naraz? Tak się da, czy nie? A sprawdźmy, tu się to wszystko napełnia. Tak, tutaj się napełnia. Fajnie, rozłóż, włącz. A nie da się tego otworzyć? Nie da się niestety. No ale okej. Dobra, szybko sobie to wszystko tutaj nałożymy. No i później po prostu zrobimy sobie ten normalny zasiew, więc jeszcze tutaj chwilę czasu musimy poczekać. W międzyczasie chciałbym wam tylko przypomnieć, żebyście pisali komentarze, jakie chcecie następne odcinki. Em, oprócz komentarzy takich, gdzie po prostu będziecie mówić o tym, znaczy pisać, to chciałbym, moi drodzy, żebyście jeszcze pisali, e, jeśli wiadomo, jeśli nie wiecie, jak coś, jak coś zrobić w farmingu, to piszcie w komentarzach. Ja na każdy komentarz odpowiem, to, to, to jest pewne. No i też, jakie chcecie następne odcinki, to już wam mówiłem, bo, bo pomaga mi to po prostu rozwijać te, te serie. Okej, więc lecimy już. A patrzcie, zamknęło się to. Spoko, naprawdę. A otwórz pokrywę, mogę otworzyć pokrywę. Okej, tak to wygląda, ciekawie. Jeszcze muszę sobie napełnić tutaj e, paliwem mojego, mojego Maseja. Dobra, działamy z tym. No i też e, chciałem wam tutaj powiedzieć, chyba, chyba premiera ogólnie tego D L C też jest mniej więcej, mniej więcej trzeciego czerwca, bo jeśli po trzecim czerwca jest ta cena D L C większa, no to pewnie premiera jest właśnie do trzeciego, znaczy trzecie, czwartego czerwca, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie pamiętam już dokładnie, ale zazwyczaj tak było, że chyba dzień po tym, jak, jak kończyła się promocja, albo kilka dni po tym, czy tam tydzień nawet, to wtedy było po prostu, była premiera tego.
Dobra, czekajcie, weźmy, weźmy sobie tutaj, kliknijmy tak. Zapiszemy sobie gierkę. No i pięknie, więc teraz sobie to rozłożymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało tutaj rozłożone. No wygląda czadersko, serio wam mówię. Największe wrażenie to te gąsienice tu, tutaj robią, widzicie to? I patrzcie, on się jeszcze rozkłada bardziej. Superancko to wygląda. Serio, teraz się czekajcie. Na dół. No i klika. A jeszcze nie, czekajcie, muszę wybrać, co my sobie tutaj ogólnie zasiejemy. Jęczmień, ja chyba pszenicę, tak, bo pszenicę miałem, więc weźmiemy sobie pszenicę, klikamy sobie B, no i lecimy. Chyba będzie się normalnie już nam tutaj wszystko siało. Mam rację? Mam absolutną rację. Dobra, więc lecimy sobie z tym sianiem. I tak, kliknijmy sobie F jeden, bo tutaj to nie ma znaczenia. Zobaczymy, jak on w ogóle wygląda, ten siewnik. Wygląda czadersko. No i tak, on wygląda w taki spos- sposób. Sprawdźmy, czy tutaj już mamy, mamy pszenica jest, ok, sto procent nawiezienie. No i Nowak T-Force Plus nine, nine hundred fifty i tutaj mamy te gąsienice. Te gąsienice dają takiego efektu takiej, takiego, takiej po prostu nowoczesności. Nie, nie wiem, czy, czy kumacie, o co, o co mi chodzi ogólnie. No ale wygląda to naprawdę bardzo fajnie i, i tak stylowo, nowocześnie. Czekaj, V, B, na dół. Lecimy dalej. Cały czas będziemy sobie tutaj siać. No i tak, tak jak wam powiedziałem na początku tego odcinka, to to, że tutaj, gdzie mamy tę inną teksturę, czyli tutaj po bokach, to rozlewałem. O, brakowało mi słowa wówczas, jak wam o tym mówiłem. Chodziło mi o rozlewanie gnojowicy. To w tym miejscu rozlewałem gnojowicę po talerzowaniu, a w tamtym miejscu rozlewałem gnojowicę przed talerzowaniem. No i taka jest właśnie różnica. Ale możemy zauważyć, że teraz, jak tutaj już robimy sobie, a tam sobie zostawimy trochę miejsca, później sobie to nadrobię. Jak tutaj mamy te miejsca niektóre, sprawdzimy sobie, jak tekstura się zmienia ogólnie tutaj. Czy tekstura będzie taka sama? Tekstura jest taka sama, więc tutaj później to już nie ma zbytnio znaczenia tak naprawdę, bo nawet na tym, na, na tym polu, gdzie mamy różną teksturę, no to później i tak ona się zamienia w taką samą. Czyli to, co było po, to, co jest po sianiu. No, mam nadzieję, że mnie rozumiecie, moi drodzy. Ten odcinek pojawi się ogólnie w sobotę. W sobotę również rozgrywam mecz. Jest to mecz naprawdę z ciężką drużyną. Mam nadzieję, że uda... Czekaj, to jest nie tak. Czemu mi to nie działa? Nie, dziwne. No i tak, taka dygresja tutaj, że, że, że ta po prostu <laughs> mi nie działa. Nie, nie wiem czemu, bo mam włączone, że są duże litery. Klikam sobie tab i to nie chce się...
Dziwne. E, może przez to, że farminga gram. Ale okej, teraz wracając do tego tematu. Chodziło mi o to, że gram mecz w sobotę, no i po prostu nic, nic nie robię w piątek, czyli po prostu nagrywam sobie odcinek, żeby ten odcinek był na sobotę. W niedzielę prawdopodobnie pojawi się GeoGuessr z wbijania nowej rangi, więc naprawdę będzie mocny odcinek. No i też muszę przygotować się na następny ty- tydzień, bo tam będę musiał zrobić sobie odcinki na zapas, bo w następny weekend mam wyjazd. To jeszcze będziecie wiedzieli jaki. Chciałem na tym wyjeździe coś nagrać, być może mi się uda, ale to się jeszcze zobaczy. No i tak naprawdę, moi drodzy, to, to tutaj będę musiał nagrać coś na zapas. No i mam nadzieję, że coś wam fajnego dogram i będziecie mogli sobie wszystko ładnie obejrzeć. Ten mój Massey Ferguson, on tak na styk daje rady, tak mi się przynajmniej wydaje. On chyba też ma z czterysta koni mechanicznych, mniej więcej tyle samo co ten Fendzik. No i tutaj widzę, że w sumie mógłby to, to już być jakiś lepszy ciągnik, no ale też nie ma co wybrzydzać, bo ten mój Massey to on już, on jest tak długo z nami, jak był ten New Holland, którego ostatnio niestety sprzedałem. No ale to wiecie, to już jest jednak trochę, trochę silniejszy ciągnik i on daje, daje bardziej rady. Bardziej rady? Tak się mówi? Chyba nie. Nie wiem w sumie sam. Dobra. Tutaj zrobiliśmy sobie jedno, jedno okrążenie z tym siewnikiem. Też tak zauważyłem, że dużo czasu poświęcam na takie przygotowanie do odcinka, aniżeli na samo pokazanie, więc mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Jeśli coś byście zmienili ogólnie w odcinkach, to piszcie w komentarzach. Wpadajcie również na streamy, bo są codziennie o godzinie dwudziestej pierwszej na Twitchu, Twitch slash Kondi, zapraszam, gramy w Farminga, GeoGuessera albo w C S A. No i dobra, nie będę też zbytnio tutaj przedłużał, moi drodzy, bo pokazałem wam, jak ten najdroższy siewnik wygląda tutaj według gry. Nie zachwyca, według mnie jest normalny, ale jest ładny na pewno. No i spełnia tutaj te swoje, swoje wymagania, czyli po prostu sieje. Ma chyba dziewięć metrów albo osiem miał, nie pamiętam już dokładnie, no ale są lepsze wybory. Ja na pewno bym go nie kupił. Dajcie znać w komentarzach, czy wy byście kupili ten siewnik. No a w tym odcinku to już by było na tyle, więc ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Życzę wam miłego dnia bądź miłej nocy, w zależności od której oglądacie ten odcinek, i widzimy się już w następnych materiałach. No to nara, nara, elo.